Dzień dobry, witam Państwa. No cóż, no my dzisiaj przyjechaliśmy do Opola po trzy punkty. Ten ostatni okres przygotowywaliśmy się pod kątem tego meczu bardzo konkretnie. Mieliśmy tutaj e, poważne plany i, i, i przyjechaliśmy po zwycięstwo. Natomiast e, z tej pierwszej połowy byliśmy dzisiaj tak naprawdę średnio zadowoleni i, i myślę, że po zmianach dokonanych w przerwie, w szczególności tutaj na skrzydłach, e, zaczęliśmy lepiej funkcjonować. I ta druga połowa e, wyglądała zdecydowanie lepiej. Szkoda straconej bramki, bo, bo e, takie coś nie powinno się zdarzyć. Natomiast e, dziękuję zespołowi za to, że tym swoim charakterem, tymi cechami wolicjonalnymi e, wyciągnęliśmy ten wynik i, i taką miałem jeszcze delikatną nadzieję, że w tym doliczonym czasie gry e, pokusimy się o drugą bramkę. Niestety tak się nie stało. E, Uważamy, że ten remis jest dla nas porażką i, i będziemy szukali punktów w następnych meczach.
Dobry wieczór. No cóż, no, nie był to nasz dobry mecz w kontekście jakości piłkarskiej. Myślę, że każdy jest tego świadomy. Yy, chyba troszeczkę nam ciśnienie tego meczu poplątało nogi, ale tak to bywa. No, mieliśmy świadomość tego, że przy zwycięstwie znajdziemy się gdzieś tam, gdzie, gdzie marzenia wszystkich nas są i chyba troszeczkę zabrakło takiej konsekwencji. No. Co prawda można było przetrwać i, i, i rzeczywiście można było wywieźć, czy wywieźć, zainkasować dzisiaj trzy punkty, ale też trzeba oddać, że, że Tychy miały bardzo groźne dwie, trzy sytuacje pod koniec tego spotkania i, i tak naprawdę szanujemy ten punkt. Uczymy się, uczymy się z każdym dniem, z każdym, z każdą chwilą spędzoną na boisku. I powiem jeszcze raz to, co powiedziałem chłopakom po Polkowicach. No, jeżeli dzisiaj się nie udało wygrać, już najbliższa szansa jest na ze Skrą Częstochowa w Bełchatowie i myślę, że pojedziemy tam z podniesionym czołem i będziemy chcieli zagrać na pewno lepszy mecz, na pewno skuteczniejszy i spróbować powalczyć o swoje. Dziękuję serdecznie.